Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj na test elektryk na co dzień zabieramy Cuprę Tavascan V Z. Jak w moim teście, czyli w teście elektryk na co dzień, który polega na tym, że każdym samochodem elektrycznym, który wpada w moje ręce, pokonuję trzy odcinki. pięćdziesiąt kilometrów w trybie miejskim z maksymalnymi prędkościami do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w trybie pozamiejskim prędkości między pięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt oraz na autostradzie z prędkością stu czterdziestu kilometrów. Poradzi sobie gość dzisiejszego odcinka, czyli Cupra Tavascan V Z w najmocniejszej wersji, trzysta czterdzieści koni i napęd na cztery koła. Zaraz zobaczymy. Dzięki uprzejmości grupy Lalek mam samochody do testowania. To jest kolejny samochód na moim kanale, który mogę testować dla Was, pokazywać jego możliwości, pokazywać to, jak to auto sprawuje się w trybie takim codziennym, w normalnym użytkowaniu. Tym samochodem jeżdżę już od czterech dni. Testuję, sprawdzam, wszystko tak naprawdę chłonę po to, żeby Wam móc przekazać jak najwięcej informacji na, na jego temat. Samochód zdążył się już wychłodzić w momencie moich nagrywek. Ruszamy w trasę. Pierwsze pięćdziesiąt kilometrów w trybie miejskim. A więc tak, jesteśmy już w samochodzie, chwilę resetujemy od uruchomienia test i ruszamy w pięćdziesiąt kilometrów w trybie miejskim. Jeszcze tylko ostatnie przypomnienie dla tych, którzy oglądają mój test po raz pierwszy. Każdym samochodem elektrycznym, który wpada w moje ręce, pokonuję ten sam test, czyli robię tą samą trasę. W tym momencie przy temperaturze mamy aktualnie jeden stopień, wyruszyłem trasę pięćdziesiąt kilometrów w trybie miejskim. Co to oznacza? To oznacza, że będę jeździł tutaj po mojej miejscowości w tą i z powrotem tak długo, aż nie przejadę pięćdziesiąt kilometrów. Trasa jest dokładnie taka sama, którą pokonywałem i w Tesli, i w Skodzie Elroq. W okolicach pięćdziesiątego kilometra połączę się z Wami, żeby zdać Wam raport, jakie było zużycie na tym odcinku, a następnie ruszymy w trasę pięćdziesiąt kilometrów w trybie pozamiejskim. Żeby było fair dla wszystkich samochodów, które testuję, pokonuję dokładnie tą samą trasę. Jedyną zmienną jest tak naprawdę samochód oraz pogoda zewnętrzna. Pozostałe warunki zostają niezmienne. I to właśnie o to w tym teście chodzi, żeby otrzymać wynik, który dla Was jest ważny, a tak naprawdę niekoniecznie porównywać samochody jeden między drugim. Ruszam, widzimy się pewnie za około jakieś pół godziny, godzinkę. Do zobaczenia. Będąc już tutaj na początku tego naszego dzisiejszego testu, porozmawiajmy chwilkę o kierownicy. Jest standardową kierownicą okrągłą z wypłaszczonym dołem, tak jak tutaj widzimy. Nie wiem, czy wy to widzicie. Z wypłaszczonym dołem. Mam wobec niej malutkie zastrzeżenie, a to zastrzeżenie jest takie, że przyciski, które na niej się znajdują, są niestety, ale Przyciskami haptycznymi. Co to oznacza? Oznacza to, że, że przyciski nie mają swojego fabrycznego kliku. Nie czujemy kliknięcia pod przyciskiem, a tak naprawdę otrzymujemy haptyczny zwrot tego, że nacisnęliśmy przycisk. I niestety, ale troszeczkę to jest mylące i wprowadzające w takie uczucie, że niestety nie do końca wciskamy ten przycisk tak, jakbyśmy go chcieli. Bardzo często niestety w przypadku chociażby przycisku głośności i ściszania naszego radia, gdy trzymamy kierownicę w ten sposób, przy ostrzejszych zakrętach zdarza się, że ściszamy i zgłośniamy radio. Muszę się troszeczkę do czegoś przyznać, do tego, że ja wczoraj zrobiłem już podejście do nagrania tego testu, czyli tego testu elektryk na co dzień, ale niestety z przyczyn niezależnych ode mnie musiałem go przerwać w pewnym momencie, więc musiałem porzucić go po przejechanych stu kilometrach, więc musiałem go nagrać tak naprawdę od nowa, docencie. Więc dogrywam tą scenkę teraz w tym momencie i mówię Wam tylko o tym po to, że jeśli przejrzę materiały z wczoraj i będą one wartościowe, żeby dodać go do tego filmu, to nie zdziwcie się, jeśli za chwilę zmienię ubiór i będę pewnie o innej porze dnia, godzinie i innym stanie naładowania samochodu, ale myślę, że wczoraj mówiłem kilka rzeczy, które chciałbym dzisiaj zawrzeć, a nie chcę tego powtarzać, bo nie wiem, czy wyjdzie tak samo, a to wczorajsze wydaje mi się, że wyszło całkiem dobrze, więc jeśli tak, to wrzucam to dokładnie teraz. Tak się składa, że dzisiaj jest mój trzeci pełny dzień z Cuprą Tavascan w wersji V Z. Muszę przyznać, że jest to trzeci dzień pełen wrażeń. Mam już swój mały światopogląd na to, czym jest Cupra, czym jest Tavascan, czym jest Tavascan w wersji V Z. Będę starał Wam się to dzisiaj troszeczkę przybliżyć. Z designem odpłynęli, popłynęli, ale popłynęli w tym pozytywnym słowa tego znaczeniu, bo to auto jest niepowtarzalne. Jest naprawdę, to nie jest kolejne auto, które jest minimalistycznym podejściem, takie jak na przykład ma Tesla, czy to nie jest takie auto, które w pełni przypomina nam samochody Skody, tak jak było to w przypadku Elroqa. Tutaj ten design wziął górę nad wszystkim, dosłownie nad wszystkim. Samo zaprojektowanie tego samochodu świadczy o tym, że zostało tutaj włożone naprawdę mnóstwo pracy, takiej, która na co dzień użytkownikowi, który kupi ten samochód, daje odczuć, że jest w czymś, że siedzi w samochodzie, który odróżnia się na tle innych. I dałem sobie te pierwsze trzy dni na to, żeby poznać ten samochód troszeczkę bardziej, żeby wiedzieć, o czym do Was mam tak naprawdę mówić. Przez te pierwsze trzy dni miałem też również okazję pokazać ten samochód paru moim znajomym, kolegom, którzy siedzą w motoryzacji, niektórzy zapaleni kierowcy samochodów spalinowych, niektórzy, jak zobaczycie za kilka dni, kilka, kilkanaście dni na moim kanale, również zwolennicy elektryków, bo byłem Tavascanem wczoraj odebrać z moim kolegą Tesla Model trzy Performance, którą zamówił sobie miesiąc temu. Właśnie wczoraj był odbiór, nagrałem też z tego film, więc już zapraszam do oglądania, który pojawi, on pojawi się na kanale za naprawdę niedługo. Zdania są, zdania właśnie nie są podzielone. To nie jest tak, że ktoś powiedział, ojejku, to nie dla mnie, ojejku, to nie to. To auto naprawdę robi wrażenie na każdym. Wygląd zewnętrzny, no to auto jest, ta buda jest naprawdę przepiękna. Wszystkie takie małe, drobne elementy, które gdzieś tam Cupra sobie doprojektowała, wloty powietrza na masce, na które zaraz Wam pokażę zbliżenie, linia samochodu, Jego wygląd, to, że ta wersja V Z ma ogromne dwudziestojednocalowe koła, to robi naprawdę wielkie wrażenie. Również wewnątrz, to co teraz widzicie na ekranie, czyli cała zbudowana konsola tutaj, którą widzicie, te linie, opływowe kształty, ten przepotężny ekran piętnastocalowy, ten mały ekran tutaj nad kierownicą, żeby mieć informację, head-up display, który jest no, genialny, no, mogę dzisiaj śmiało stwierdzić, że brakuje mi go w Tesli. To auto sprawia wrażenie naprawdę, naprawdę przemyślanie zaprojektowanego, tak żeby robiło wrażenie. No ale wracając do tego mojego odczucia i do tej duszy, o której wspomniałem, ta dusza objawia się w szczegółach. No przede wszystkim objawia się w momencie, w którym włączymy profil kierowania, który nazywa się Cupra. Czujemy to całym sobą w tym samochodzie, zawieszenie się usztywnia, ruchy kierownicą się usztywniają, samochód robi się bardzo agresywny i to po raz kolejny w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Bardzo agresywny w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Frajda z jazdy jest, wydaje mi się, mimo tego, że moc na papierku, te trzysta czterdzieści koni w porównaniu do tych na papierku, e, które mam w Tesli, no jest niższa, to odczucia z jazdy są naprawdę, naprawdę dosadne. Dosadne to jest mocne słowo. Na profilu Cupra to auto jest naprawdę dosadne. Daje nam tą przyjemność z jazdy taką, taką w takiej czystej postaci, w tej postaci Cupry. Miałem już sytuację, gdzie oczywiście przepisowo sobie też to E S P wyłączyłem po to, żeby posprawdzać ten samochód tak naprawdę dobrze. Samochód troszeczkę się uślizgnął gdzieś. Jest coś, co wisi w powietrzu w tym samochodzie i to jest właśnie, myślę, że to jest troszeczkę tego, tego czego większość osób, które jeździ samochodami elektrycznymi, wydaje mi się, że nie może o swoim samochodzie powiedzieć. Witam się z Wami tuż przed pięćdziesiątym kilometrem. Jesteśmy na czterdziestym dziewiątym kilometrze. Średnie zużycie na tą chwilę to osiemnaście przecinek cztery kilowatogodziny. Średnia prędkość na dzisiejszym odcinku to jest trzydzieści sześć kilometrów, więc jest troszeczkę wolniej niż w poprzednich testach, ale to ze względu na po prostu warunki na drodze, więcej korków, więcej zatrzymywania się. Ok, mamy to. pięćdziesiąt kilometrów przejechanych w trybie miejskim, osiemnaście przecinek cztery kilowatogodziny na sto kilometrów, średnia prędkość trzydzieści sześć kilometrów, godzinę dwadzieścia trzy minuty mi to dzisiaj zajęło. Pierwszy odcinek dzisiejszego testu już za mną. Ja w tym momencie zatrzymam się gdzieś na Orlenie, uzupełnię płyny, skorzystam z toalety, włączę się Wam, jak będę zaraz resetował nasz odcinek drogi i ruszamy dalej. Do zobaczenia. Ja w tym momencie ustawiam nawigację na naszą testową miejscowość, czyli oddaloną o pięćdziesiąt cztery kilometry od miejsca, w którym się znajdujemy. Rozpoczynamy trasę, wracamy do naszych ustawień pojazdu. W danych podróży resetujemy nasze zużycie na te pięćdziesiąt kilometrów, czyli od, od uruchomienia, od teraz i ruszamy.
Myślę, że czas najwyższy porozmawiać z Wami troszkę o tym samochodzie. V Z podobno pochodzi od hiszpańskiego Veloz, czyli od po prostu szybki. Ściągnąłem tą informację od Łukasza Bąka z karoserii, więc po prostu cytuję. Tym samochodem chce się jeździć, naprawdę chce się jeździć. Frajda z jazdy jest naprawdę nieziemska. Kiedy pobawimy się ustawieniami, kiedy dostosujemy sobie te profile, mamy kilka profilów jazdy. Ja Wam teraz już pokażę, jak to mniej więcej wygląda na żywym przykładzie. Jako że mamy jeszcze tych kilometrów trochę do pokonania, to zobaczcie teraz to. Na kierownicy znajdują się dwa przyciski funkcyjne. Jeden jest od zmiany trybów jazdy, czyli nasze profile, tak jak widzicie na ekranie u góry, tutaj nasze tryby się zmieniają. Teraz jestem w trybie Performance, teraz jestem w trybie Cupra, mogę ustawić tryb indywidualny, tryb trakcja, tryb range, czyli zasięgowy i myślę, że tryb komfort to będzie zdecydowany ten tryb, w którym będziemy najczęściej tym samochodem podróżowali, bo naprawdę daje komfortową jazdę, wygodne zawieszenie, jest, jest miękciej na pewno niż w trybie miękciej. Jest na pewno bardziej miękko niż w trybie Performance czy Cupra i ten tryb komfort będzie naszym takim standardowym do jazdy na co dzień, ale mamy możliwość zmiany tych profili. Bardzo podoba mi się, jak rozwiązała to Cupra, bo mamy nasz przycisk do zmiany trybów jazdy, ale mamy też również skrót bezpośredni do przejścia w tryb Cupra. Bardzo szybkie przejście, utwardzenie zawieszenia, przyspieszenie robi się zupełnie, <laughs> zupełnie inne. Staram się sklecić to zdanie już od jakichś dobrych pięciu minut i nie wiem, czy to, co mówię, jest wystarczająco tłumaczące, jakie ja mam odczucia na temat tego samochodu, a na pewno są one dość proste. Wydaje mi się, że Cupra Tavascan w wersji V Z jest samochodem dla osób, które poszukują troszeczkę więcej ekscytacji w elektrycznym suwie. Po prostu. Jest to elektryczny S U V, który bez problemu mieści pięć osób, ma napęd na cztery koła, wygląda obłędnie, a do tego wszystkiego daje nam tą nutkę tej ekscytacji, daje nam frajdę z jazdy, daje nam troszeczkę więcej tego. Zobaczcie, jestem w trybie komfort, widzieliście, jak te wyboje tutaj <laughs> wyglądały. Dochodzi ten taki maluteńki element z tyłu głowy, że to jest Cupra, tutaj mamy możliwości, to wszystko zostało tak świetnie zaprogramowane i tak świetnie zrobione, żeby każdym kilometrem cieszyć się z jazdy i ja od czterech dni to czuję, po prostu najzwyczajniej w świecie. Porównuję to cały czas z tyłu głowy, porównuję to do mojej Tesli. Chociaż nie wiem, czy to jest najmądrzejsze rozwiązanie, bo wydaje mi się, że to są zupełnie dwa różne samochody. Tesla jest stworzonym samochodem elektrycznym, który ma się sprawdzić w każdych warunkach, a w Cuprze dodatkowo do tego wszystkiego dochodzi nam ta frajda, ta ekscytacja. No i mamy to. Przejechanych pięćdziesiąt kilometrów, trasa jest dokładnie ta sama, średnie zużycie dziewiętnaście przecinek cztery kilowatogodziny na sto kilometrów. Dzisiaj zdecydowanie wolniejsza prędkość na tym odcinku, bo pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę średnio. Zajęło nam to aż pięćdziesiąt cztery minuty, niestety, ale warunki drogi są takie, jakie są. Drugi etap dzisiejszego testu już zakończony. Przejechaliśmy pięćdziesiąt kilometrów w trybie pozamiejskim. Dzisiejsza prędkość jest troszeczkę niższa od porównywalnie do naszego testu Elroqa czy z Tesli, Ale to wynikało z warunków na drodze, na to nie mam wpływu. Przejechanych pięćdziesiąt kilometrów, średnie zużycie dziewiętnaście przecinek cztery kilowatogodziny. Za chwilkę rozpoczynam trzeci etap naszego dzisiejszego testu, czyli pięćdziesiąt kilometrów na autostradzie z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Dojeżdżam do autostrady, resetuję zużycie, włączam się dla Was, żeby pokazać Wam, że resetuję. Ruszamy pięćdziesiąt kilometrów po autostradzie, widzimy się już za chwilkę.
Be where you are. To be where you
Jesteśmy już na autostradzie, sto czterdzieści kilometrów na godzinę, zapięty tempomat. Ja w tym momencie resetuję nasze zużycie i ruszamy. pięćdziesiąt kilometrów przed nami, czas na test zużycia Cupry Tavascan V Z na autostradzie przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę. Jesteśmy, moi drodzy, jesteśmy już na tej autostradzie, sto czterdzieści kilometrów, jedziemy cały czas. Dzisiaj jazda jest dość płynna, muszę przyznać, jestem, jestem delikatnie w szoku. Jeśli chodzi też o zużycie, bo jest zaskakująco wysokie, ale tym podzielę się z Wami na końcu. Chciałem dokończyć moją myśl, jeśli chodzi o ten samochód, czyli o Cuprę. Oczywiście są też też minusy, o których musimy porozmawiać, a minusem jest niestety cena. Testowany dzisiaj model, czyli wersja V Z, najbogatsza, z napędem na cztery koła, dwudziestojednocalowymi felgami, w kolorze white silver, do tego pełna opcja wyposażenia praktycznie, która możemy sobie skonfigurować, to jest ponad trzysta dziesięć tysięcy złotych. Czy tą cenę można w jakiś sposób usprawiedliwić? Tak, można ją usprawiedliwić, bo mamy dodatkową całą część inżynierii, produkcji, zamysłu za tym samochodem, która za nim stoi, żeby stworzyć z niego coś niepowtarzalnego. I on bezprecedensowo jest niepowtarzalny, naprawdę jest niepowtarzalnym samochodem, stworzony z myślą o osobach, które poszukują tego, tego czegoś więcej, tego dodatkowego faktora, tego X-faktora, który decyduje o tym, czy kupują samochód, czy nie. I zdecydowanie Cupra Tavascan V Z to ma. Mamy to pięćdziesiąt kilometrów przejechane z prędkością sto czterdzieści kilometrów na godzinę, średnie, średnia prędkość sto trzydzieści trzy kilometry na godzinę, dwadzieścia trzy minuty to trwało, dwadzieścia dziewięć przecinek trzy kilowatogodziny na sto kilometrów. Tak jak widzicie, dzisiejszy test zgoła inny. Pierwsze dwie wartości pierwszych dwóch testów, czyli tych dwóch pierwszych pięćdziesiątek, zbliżone stosunkowo do dwóch poprzednich testów. Niestety już ten test na autostradzie troszeczkę obnażył to, że to auto ma założone dwudziestojednocalowe koła, że waży dwa przecinek trzy tony i przy temperaturze półtora stopnia na zewnątrz, no to zużycie wyrasta troszeczkę ponad skalę i to średnie zużycie na poziomie dwadzieścia dziewięć kilowatów jest już Zużyciem dość znaczącym. Więc zrobimy też taki może mały test tego, jak to auto się ładuje do osiemdziesięciu procent. Ja dojeżdżam do ładowarki, widzimy się już na niej, tam zrobię małe podsumowanie. Dla wszystkich tych, którzy są teraz w tym momencie, którzy dotarli do tego momentu w filmie. I jeszcze w tym filmie nie miałem okazji Was poprosić o zostawienie lajka, subskrypcji tutaj na dole. E, tutaj w tym miejscu zobaczycie podłączenie do, tej, do tego poprzedniego filmu, czyli do testu Skody Elroq. Ostatnio też bardzo, bardzo pomagają podbicia, więc jeśli macie taką możliwość, podbijcie film, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Dla mnie to jest ogromna po raz kolejny motywacja do pracy. Dzisiejszy test uważam za powolutku już zbliżamy się, że zbliżamy się już powolutku do końca. Będę chciał dla Was jeszcze dodatkowo nagrać tą krzywą ładowania od mniej więcej tych dwudziestu do dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent, jeśli będę miał taką możliwość. Dojeżdżam już do ładowarki, jak widzimy się po prostu na ładowarce. Jestem już na ładowarce. Mamy aktualnie, zobaczcie, dziewięć procent, dwadzieścia siedem kilometrów zasięgu. Według samochodu jest on przygotowany w stu procentach do przyjmowania szybkiego ładowania. Ja już timelapsa ustawiłem. Rozpoczynamy nagrywanie. Mała aktualizacja ładowania. Przy czterdziestu procentach widzimy, że moc ładowania z maksymalnej z ponad stu trzydziestu kilowatów spadła do stu dwudziestu, stu dwudziestu dwóch, stu dwudziestu, więc trzymało dość mocno do czterdziestu procent. Jesteśmy przy sześćdziesięciu procentach. Tutaj widzimy, że prędkość ładowania delikatnie spadła do stu piętnastu kilowatów. Aktualnie jesteśmy na siedemdziesięciu procentach. Samochód cały czas utrzymuje prędkość ładowania powyżej stu kilowatów. Aktualnie mamy ich sto cztery, sto sześć, tak troszeczkę skacze między sto cztery, sto osiem, sto pięć. A więc tak, moi drodzy, to jest koniec naszego dzisiejszego testu elektryk na co dzień. Wyniki do podsumowania. Pierwsze pięćdziesiąt kilometrów zrobionych w trybie miejskim, pięćdziesiąt kilometrów zrobionych w trybie krajowo-miejskim, pięćdziesiąt kilometrów zrobionych na autostradach. Tutaj widzimy wyniki dość jasno, mówią za siebie. Lądują w naszym pliku, który znajdziecie pod spodem, e, w opisie filmu. Możecie sobie podejrzeć wyniki i z razem i z Tesli, i ze Skody Elroq oraz naszego dzisiejszego testu, czyli z Cupry Tavascan V Z. Dodatkowo w który, materiale, które widzieliście dosłownie kilka sekund temu, czyli, e, nagrałem również całą krzywą, a w tym momencie chyba mogę już powiedzieć tak naprawdę prostą ładowania, bo to ładowanie maksymalnie pikuje na tych stu trzydziestu pięciu kilowatach i bardzo, bardzo, bardzo powolutku schodzi nam do tych osiemdziesięciu. Czas ładowania to było dwadzieścia osiem minut od dziewięciu procent do osiemdziesięciu procent. Widzieliście to też na filmie. Ja w tym momencie będę już powolutku kończył. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli jeszcze mogę Was poprosić o to, o co proszę Was zawsze, bo to pomaga rozwijać mój kanał, proszę Was o zostawienie lajka, subskrypcji tutaj na dole, podbicia filmu, jeśli macie taką możliwość. To niesie te filmy dalej, dzięki temu oglądają się lepiej, mój kanał rośnie, a i również rosną możliwości, dzięki którym, tak jak widzicie, kolejne samochody trafiają w moje ręce i dzięki temu mogę się rozwijać i iść do przodu. Dzięki wielkie za dzisiaj, do zobaczenia, czołem.